Chłopaki, chrupaki witają na kolejnej przygodzie. <laughs> Proszę, kogo tutaj mamy? mister Glizda.
Oh yeah, witamy po zimowej, <clears throat> długiej przerwie.
Tak jest. mister Glizda wcale nie pizda. No dobra, to dzisiaj na lajtowo. Powiem ci szczerze, że ja nawet nie brałem bombetli na nocowanie, bo...
Ja też nie.
No, bo wiedziałem, że ty nie wytrzymasz.
Kurde, ty stary.
<laughs> Taki jesteś, cienki bolek, cienka glizda.
Dobra, jedź, kurwa, kurwa.
<laughs> No to lecim. Lecim na Szczecin.
O, moment.
I tu w prawo na górze. Także podjeżdżaj. I zrób miejsce.
Gdzie? O, powiem ci, spory spadek. Myślę, że jakbyś miał stare zawieszenie, to już byś tu tarł.
Heh. I tędy. Dróżka prowadzi. Mam nadzieję, że się ziemia nie osunie. O, bobry tutaj.
Bobery.
Bobry robią imprezę. O kur... <laughs> Ale tam zarzuca.
Nie ocenię nie.
O kurwa.
Co tam?
No. Dobra, spróbujmy. O kurwa. No nic. Czekaj tylko teraz teoretycznie w prawo.
Mhm.
Ktoś miał fantazję, prowadząc tędy, powiem ci.
To jeszcze tu się pewnie przejedzie, tylko co dalej, nie?
Czekaj, czekaj, chyba ci pomogę, bo jak ci tam zjedzie ten motocykl.
O, o, o. Dobra. To jest kolejny korzeń. Czekaj, to ja teraz stanę. Tu. Dobra. Dobra. Okej. O. Dobra.
Sobie w sumie dojedź dotąd, nie?
Dobra. Uwaga.
Tego mogę za przód w sumie ciągnąć.
Dobra, czekaj.
Dobra, dawaj tutaj.
O. Czekaj, to się przy okazji zsuniemy trochę.
No i dawaj teraz. Okej. Dawaj. Chodźmy.
Czekaj, trzymaj go tam, to... Ej, git. Poszło.
Przegarnę nam ogrodzenie.
To się kameruje. Tu masz hopę.
Na rowerze kiedyś tym byłem mocny.
W gębie każdy jest mocny. <laughs> Maciuś dzisiaj też wyprowadza motocykl na spacer. <laughs> O! Wjechałeś w moją kolejnę. No ale mega głęboki piach. Coś mi się wydaje, panie, że to trzeba wyjechać dalej od cywilizacji.
Tu są delikatesy.
Kulfon, Kulfon, co z ciebie wyrośnie?
To siebie wyrośnie, martwię się już od tygodnia.
Martwię się już od tygodnia, to się nie martw.
O, jak ładnie. No, ale wreszcie się oddaliliśmy od jakiejś cywilizacji.
Się okazuje, że Kenia jest pod Warszawą.
Droga leśna udostępniona do ruchu.
Cudownie.
trzydzieści na godzinę.
Cześć, Ciapong! A to ziomalka. Ziomalka obciągalka. A co pani tu w lesie robi? Też mam włączoną kamerę.
Trochę wieje w tym polu.
A?
Trochę wieje w tym polu.
Trochę tak.
Okej.
Czekaj na chwilę. Zatrzymajmy się tu. Muszę spojrzeć w nawi.
Cóż, warunki sprzyjające, wiatr północno-zachodni. Temperatura kurwa czternaście stopni. Więc jest okej.
A nie, a mi się pomyliło. Jednak w tamtą stronę. <laughs> Ale fajna droga. No właśnie, kochani, jeżeli chcecie dołączyć do nas, do Chrupaków, na... E, o, ale mączka. O, ale mączka. Jedyna niepowtarzalna okazja, żeby się z chrupakami przejechać. Tak. A nie, w lewo.
O kurwa.
A, i tu. Tu w prawo. Tu jakiś stawik przy tym domu, ale powiem ci, widoczek taki mieć codziennie tutaj.
No.
Z tego domku na, na takie jeziorko. Fajnie, no.
Nie domek, ale chyba nie zamieszkały.
A, my tutaj w lewo w ogóle.
<laughs> Kurczak, maszyna ci aż zdechła z wrażenia. <laughs> To tak się właśnie przygotowujemy do kampu. <laughs>
Bardzo fajna droga. Szanowni Państwo, te liście się unoszą pod two...
Unoszę?
Tak jest, pod twoim kołem. Liście lecą z drzew, liście lecą z drzew.
Liście lecą z drzew, liście lecą z drzew.
O, jakie ładne jeziorko.
Dużo tutaj takich kropki widzę.
Tak.
W zbiorniku. Okej.
<laughs> Pomachaj do kamery, Maciuś. <laughs>
Może zostaniemy już tutaj
Ale popatrz przynajmniej jak ładnie. Jak już się wypierdalać, tak już kiedyś mówiliśmy, to w przyrody, dokładnie.
w ładnych okolicznościach.
Jest ładnie, jest ładnie. Popatrz, cisza, spokój.
Takie oto piękne, piękne rzeczy. I co, kurczak?
Popatrz, jest pięknie.
Pięknie, panie.
Wszystko może być twoje.
<laughs>
I nasze dzielne osiołki. A my już y, robimy plan powrotu powoli. Ja tak sobie oddalam mapę i patrzę, że jesteśmy niedaleko Siedlec. Ale co ja tu widzę? Tu idzie, tędy idzie Ted.
Tak się boję.
No i się pyta Maciusia, czy nie chce atakować Suwałki Tetem. <laughs> Czy spakował szczoteczkę do zębów, ale jak widać nic nie ma ze sobą.
A i do kibla też zabrałem.
<laughs> Może w kieszeni masz, albo coś, w sumie dużo rzeczy by ci się zmieściło w kieszeni. Nie, no dobra. Trzeba podpinki zakładać chyba i...
Ja ją mam cały czas.
<laughs> Ja nie, bo mi było gorąco. I co, i wracać do Warszawy.
Kulfon, Kulfon, co z ciebie wyrośnie? Martwię się już od tygodnia. To się nie martw. Zębów nie myjesz, kolegów wciąż bijesz. O, dziurę masz w najnowszych spodniach. Przestań.